Witam Was, kochani, w kolejnym dniu naszych rozkminek i zapraszam do wspólnej refleksji nad dzisiejszym słowem. Dzisiaj 18 maja, piękny dzień poniedziałkowy, tym bardziej radosny, że dziś wspominamy 100. rocznicę urodzin naszego kochanego rodaka, Ojca Świętego Jana Pawła II. Dziś w Ewangelii słyszymy, że Pan Jezus posyła do nas Ducha Parakleta, Ducha Prawdy, który o Jezusie zaświadczy. I Pan Jezus mówi to po to, abyśmy nie załamali się w wierze. Święty Jan Paweł II jest przykładem tego, że człowiek, który zaufa Bogu, zaufa Jezusowi, będzie przyzywał każdego dnia Ducha Świętego, nie będzie człowiekiem, który może pojawić się załamanie wiary. A nawet jeśli by się takie pojawienie załamania wiary pojawiło, to niewątpliwie Duch Święty będzie nas prowadził. Popatrzcie na życie świętego Jana Pawła II. Poszczelenie, prześladowanie, nawet po śmierci opluwanie, wyszydzanie i wyśmiewanie za to, jak wiele dobra dla ludzi, jak wiele dobra dla drugiego człowieka uczynił, w tym jak wiele dobra uczynił dla Polski. I tak sobie myślę, tak rozważam, kiedy papież Jan Paweł II nie zaufałby Duchowi Świętemu, który go prowadził, myślę, że już dawno by się w wierze załamał. Ale przychodzi mi na myśl właśnie taki obraz z dzieciństwa Jana Pawła II, wtedy jeszcze Karola Wojtyły, kiedy to po śmierci matki w wieku 9 lat zapisuje się do liturgicznej służby ołtarza, zaczyna służyć przy Chrystusowym ołtarzu i ojciec dostrzega, że ta jego służba nie jest zbyt gorliwa, nie jest zbyt taka zaangażowana i przynosi mu modlitwę do Ducha Świętego, modlitwę pełnącą, proszącą o wiele łask, darów Ducha Świętego. I od tego momentu sam papież zaświadcza, że kiedy tylko otrzymał tą modlitwę, do końca swoich dni odmawiał modlitwę do Ducha Świętego. I stąd płynie do mnie dzisiaj refleksja, czy ja zapraszam Ducha Świętego każdego dnia do swojego życia? Czy ja zapraszam i proszę poprzez modlitwę Ducha Świętego. Kochani, niech dzisiejszy dzień, ten dzień, kiedy wspominamy 100. rocznicę urodzin Jana Pawła II, będzie dla nas refleksją. Po pierwsze, czy zapraszamy do swojego życia Ducha Świętego, a po drugie, czy czynimy tak wiele dobra dla drugiego człowieka, tak wiele dobra dla naszej kochanej ojczyzny, jak czynił to nasz kochany rodak Jan Paweł II. Chciejmy dziś spróbować sobie właśnie na te pytania odpowiedzieć. Życzę Wam pięknej pogody, życzę Wam pięknego dnia. Zapraszam Was na 21 do naszego Kościoła Opatrzności Bożej na wspólny apel dziękczynny za życie, posługę i pontyfikat Jana Pawła II. Pozdrawiam Was, trzymajcie się z Panem Bogiem. Do zobaczenia jutro na rozkminkach.